Witajcie na kanale Kosmiczne Innowacje. Czy zamiast prawnika w sądzie spotka Was robot z algorytmem w głowie? Sztuczna inteligencja już przejmuje prawo, analizuje umowy, przewiduje wyroki, a nawet wywołuje bunt wśród prawników. Dziś odkryjemy, jak A I zmienia sądy i czy naprawdę może wygrać Waszą sprawę. Przygotujcie się na przełomowe projekty i niszowe fakty prosto z Polski i U S A. To będzie jazda w przyszłość. Najpierw porozmawiajmy o analizie umów. Tu A I pokazuje pazur. W Polsce startup Hyperlex stworzył narzędzie, które w trzy sekundy skanuje pięćdziesiąt stron umowy i wyłapuje klauzule sprzeczne z prawem pracy. Coś, co prawnikowi zajęłoby godzinę. Za oceanem firma Kira Systems poszła dalej. Ich A I analizuje kontrakty w dwunastu językach, a klienci jak Deloitte chwalą dziewięćdziesiąt procent redukcję błędów. Ale prawdziwy hit? Polska aplikacja Umownik używa A I, by generować umowy od zera na bazie głosowych komend. Czy to już za dużo? A co jeśli A I podpisze coś wbrew woli człowieka? Teraz coś, co brzmi jak z filmu A I, przewiduje werdykty. W U S A platforma Lex Machina analizuje miliony precedensów i szacuje szanse wygranej z dokładnością osiemdziesiąt siedem procent. Kancelarie płacą miliony za takie dane. W Polsce Instytut Nauk Prawnych P A N testuje system, który na bazie orzeczeń T S U E przewiduje wyniki spraw gospodarczych. Na razie siedemdziesiąt sześć procent trafności. A w Kalifornii startup Blue Jay Legal oblicza ryzyko przegranej w sprawach podatkowych w dziesięć minut. Pytanie brzmi, zaufacie algorytmowi, czy wolicie ludzką intuicję? Prawnicy są jak wulkan emocji. W Polsce mecenas Anna Kowalska z Wrocławia mówi: A I to rewolucja, ale nie oddam mu mojej togi. W U S A sędzia z Teksasu zablokował użycie A I w sądzie, bo nie zna ludzkiej duszy. Z kolei kancelaria Baker McKenzie testuje A I do spraw patentowych i chwali czterdzieści procent wzrostu efektywności. Ale jest haczyk. W Polsce N R A alarmuje, że A I może naruszać tajemnicę adwokacką, a w U S A prawnicy boją się utraty dwudziestu procent miejsc pracy do dwa tysiące trzydziestego roku. Czy to początek buntu, czy nowa era współpracy? A I w prawie to nie science fiction, to teraźniejszość. Od umów pisanych głosem po algorytmy grające w sądowe szachy, technologia pcha nas w przyszłość. Ale czy roboty wygrają wasze sprawy? Dajcie znać w komentarzach i zasubskrybujcie Kosmiczne Innowacje. W następnym odcinku ruszamy na podbój Marsa z A I.